Witajcie urzekające. W czerwcu wzięłam udział w miesięcznym kursie Walcz o swoje szczęście tak jak Maryja. Ja dzięki tematom wprowadzanym w tym kursie poznawałam i odkrywałam w sobie kobietę szczęśliwą, silną, zdecydowaną. Zadania, które były do zrealizowania, zmuszały mnie do zatrzymania się, do wyciszenia, do takiej współpracy z Duchem Świętym i do takich rozmów z Panem Bogiem, że pozwoliły mi one zaglądnąć naprawdę głęboko w moje serce, a znalazłam tam rzeczy brzydkie. Zaczęłam sprzątanie, było wiele łez, po czym przyszedł okres spokoju, wielkiej radości i szczęścia. Program pozwolił mi na nowo zaprzyjaźnić się z Maryją, odnowić relacje. Zaprosiłam ją rzeczywiście do tego swojego codziennego dnia, do tych codziennych rzeczy. Łatwiej znajdowałam czas na wiele rzeczy, na rozmowę i na modlitwę i na spokojny różaniec. Do tego stopnia zaprzyjaźniłam się z Maryją, że przez kolejne 33 dni przygotowywałam się do oddania się Jezusowi przez ręce Maryi i dziś jestem niewolnicą Maryi. Jestem bardzo szczęśliwa. Także Ewelinko, ja bardzo serdecznie chcę Ci podziękować za ten kurs. On zdarzył się w idealnym momencie mojego życia, a wiemy, że dzieje się to, rzeczy dzieją się nie bez powodu w danym czasie. Więc jestem nowa, jestem szczęśliwa, jakbym się na nowo urodziła. Dziękuję, kochani. Dziękuję Wam, urzekające, że jesteście. Dziękuję Ci, Jezu. Dziękuję Ci, Maryjo, za te wspaniałe kobietki, za Ewelinę. Chwała Panu. Szczęść Boże.